Dzień dobry, moi drodzy. W deszczowej aurze pożegnaliśmy wakacje i rozpoczynamy nowy rok szkolny. Rok pełen wyzwań i wielkich nadziei. Życzę Wam mnóstwa energii i zapału w zdobywaniu wiedzy, rozwijaniu swoich pasji oraz ciekawych szkolnych przygód. W okresie wakacyjnym w każdej placówce oświatowej odbywały się prace, które mają zapewnić Wam bardzo dobre warunki nauki i edukacji. Największe zmiany dotyczą naszych najmłodszych mieszkańców. Zakończyliśmy ważną inwestycję w segmencie B zespołu szkół, dzięki której oddajemy przedszkolakom, nauczycielkom i ich rodzicom cztery nowoczesne sale zabaw i edukacji wraz z gabinetem terapeutycznym oraz zapleczem. pierwszego września w tych nowych salach swoją przedszkolną przygodę będą mogły kontynuować dwie grupy przedszkolne z Zameczku i dwie grupy przedszkolne z budynku szkoły podstawowej przy ulicy Browarnej. Dzięki temu poprawią się także warunki dla dzieci korzystających z tych dwóch budynków. Wolne sale w budynku szkoły podstawowej poprawią komfort edukacji dla uczniów, a w Zameczku przy mniejszej liczbie przedszkolaków w tym budynku będziemy mogli zorganizować specjalny gabinet terapeutyczny i rozpocząć remonty sal i łazienek, co przy dotychczasowym zapełnieniu budynku było niemożliwe. Pierwsze miesiące naszej przedszkolnej rewolucji będą wymagać cierpliwości oraz aklimatyzacji do nowych warunków, ale jestem pewien, że wkrótce wszyscy będziemy zadowoleni z efektów podjętych przez nas działań. Życzę jeszcze raz wszystkim przedszkolakom i uczniom, ale także nauczycielom, pracownikom administracyjnym i samym rodzicom wielu dobrych chwil w nowym roku szkolnym.